Srebrna moneta. Hans Andersen. Dawno, dawno temu była sobie moneta, która właśnie wyszła z mennicy, czysta, w jasnym kolorze i dzwoniąca. Teraz obejdę świat dookoła. I poszła. Dziecko ściskało ją mocno w ciepłej pięści, skąpiec ściskał ją zimnymi, lepkimi palcami, starsi ludzie kręcili i obracali ją w dłoniach wiele razy, a młodzi ludzie wkładali ją do rąk i toczyli dalej. Moneta była srebrna, zawierała bardzo mało miedzi i przez rok podróżowała po całym świecie, to znaczy w kraju, w którym została wybita. Następnie powędrowała za granicę i była ostatnią rodzimą monetą w sakiewce podróżnika. Ale nie miał on pojęcia o jej istnieniu, dopóki nie wpadła mu w ręce. O! Została mi jeszcze jedna z naszych rodzimych monet. Powiedział. Niech więc podróżuje ze mną. Moneta podskoczyła z radości i zabrzęczała, gdy włożył ją z powrotem do sakiewki. Tutaj musiała leżeć razem z zagranicznymi towarami, które ciągle się zmieniały, jeden ustępował miejsca drugiemu, ale nasza moneta pozostała sama, to był rodzaj wyróżnienia. Minęło kilka tygodni, moneta wyjechała daleko od swojej ojczyzny, ale dokąd, nie wiedziała. Słyszała tylko od sąsiadów, że są Francuzami lub Włochami, że są teraz w takim a takim mieście, ale nie miała pojęcia, nie widuje się wiele siedząc w takim worku jak ona. Ale pewnego dnia moneta zauważyła, że sakiewka nie jest zamknięta, pomyślała, że wyjrzy na światło Boże i prześlizgnęła się przez szczelinę. Nie powinna była tego robić, ale była ciekawa i nie poszła na marne. Wpadła do kieszeni spodni, wieczorem wyjęto z niej portmonetkę, ale moneta pozostała tam, gdzie leżała. Spodnie zostały wyniesione na korytarz do czyszczenia, a wtedy moneta wypadła z kieszeni na podłogę, nikt tego nie słyszał ani nie widział. Rano suknia została ponownie zabrana do pokoju, podróżny ubrał się i wyszedł, ale moneta pozostała. Wkrótce została znaleziona na podłodze i miała być ponownie użyta, znalazła się wraz z trzema innymi monetami. To miłe. Znowu będę chodził po świecie, zobaczę nowych ludzi, nowe zwyczaje. Pomyślała moneta. Co to za moneta? Usłyszeliśmy w tym samym momencie. To nie jest chodząca moneta. Jest fałszywa. Nie jest dobra. Wtedy moneta rozpoczęła swoją mękę, którą później opowiedziała. Podróbka. Jest bezwartościowa. Było mi tak niedobrze, powiedziała. Wiedziałam, że jestem z czystego srebra, z dobrym biciem i prawdziwą monetą. Ludzie musieli się pomylić, nie mogli tak o mnie mówić. A jednak to o mnie mówili. Nazywali mnie podróbką, byłam do niczego. Cóż, sprzedam ją o zmierzchu, powiedział mój pan i sprzedał. Ale w świetle dnia znów zostałam zbesztana, to podróbka jest bezwartościowa, muszę ją szybko wyrzucić z rąk. A moneta drżała ze wstydu i strachu, ilekroć podsuwano ją komuś zamiast chodzącej rodzimej monety.
Nędzna moneta. Po co mi moje srebro, moja godność, moja moneta, skoro to wszystko jest bezwartościowe? W oczach świata będziesz tym, za kogo cię uważają. Jakże straszne musi być posiadanie wyrzutów sumienia, zdobywanie przewagi za pomocą nieczystych środków, jeśli jest to tak trudne dla mnie, niewinnego czegokolwiek, tylko dlatego, że wydaje się winny. Kiedy przechodzę w nowe ręce, zawsze boję się spojrzenia, które zostanie na mnie rzucone, wiem, że od razu zostanę odrzucona, wyrzucona, jakbym była oszustem. Pewnego razu przygarnęła mnie biedna kobieta, otrzymała mnie jako zapłatę za ciężką pracę. Ale nie mogła mnie wyrwać z rąk, bo nikt nie chciał mnie wziąć, byłem nieszczęściem dla biednej kobiety. Będziesz musiała kogoś oszukać, prawda? Powiedziała kobieta. Gdzie ja, w moim ubóstwie, będę trzymać fałszywe pieniądze? Dam je bogatemu piekarzowi, nie będzie przez to zrujnowany. Ale to nie jest dobre. Wiem, że to złe. No cóż, teraz będę leżała na sumieniu biednej kobiety. Westchnąłam. Czy rzeczywiście tak bardzo się zmieniłam od czasu? I kobieta poszła do bogatego piekarza, ale on zbyt dobrze znał wszystkie chodzące monety i nie musiałam długo leżeć tam, gdzie mnie położyli, rzucił mnie biednej kobiecie w twarz. Nie dostała za mnie chleba, a ja byłam taki smutna, taka smutna, wiedząc, że zostałam wybita na nieszczęście innych. To byłam ja, niegdyś tak odważna, tak pewna siebie, mojego bicia, mojego dobrego dzwonienia. I upadłam tak nisko w duchu, jak może upaść moneta, której nikt nie chce wziąć. Ale kobieta przyprowadziła mnie z powrotem do domu, spojrzała na mnie życzliwie i czule i powiedziała, nie chcę z tobą nikogo oszukiwać. Zrobię w tobie dziurę, niech wszyscy wiedzą, że jesteś fałszywa. Jednak. Czekaj, przyszło mi do głowy, może jesteś szczęśliwą monetą? Zgadza się. Zrobię w tobie dziurę, przewlekę przez nią sznurek i zawieszę na szyi dziewczyny mojej sąsiadki, niech nosi ją na szczęście. I zrobiła we mnie dziurę. Nie było przyjemnie być przekłutą, ale dla dobrej sprawy mogłam wiele znieść. Przez dziurę przeciągnięto sznurek i wyglądałam jak medalik. Zawieszono mnie na szyi małej dziewczynki. Mała dziewczynka uśmiechnęła się do mnie, pocałowała mnie, a ja spędziłem całą noc na ciepłej, niewinnej piersi dziecka. Rano matka dziewczynki wzięła mnie na ręce, spojrzała na mnie i pomyślała o czymś, od razu się domyśliłem. Potem wzięła nożyczki i przecięła sznurek. Szczęśliwa moneta, powiedziała. Zobaczymy. I włożyła mnie do kwasu, tak że zrobiłam się cała zielona, potem przetarła dziurę, trochę mnie wyczyściła, a o zmierzchu poszła do sprzedawcy losów na loterię, żeby kupić szczęśliwy los. Och, jakie to było dla mnie trudne. Byłam ściśnięta w ścisku, złamana na pół. Wiedziałam, że zostanę okrzyknięta podróbką, zhańbiona przed wszystkimi innymi monetami, które leżały tam dumne ze swoich napisów i wybicia.
Ale nie. Wślizgnęłam się. W sklepie był taki tłum, a sprzedawca był tak zajęty, że wrzucił mnie razem z innymi monetami, nie oglądając się. Nie wiem, czy kupiony dla mnie bilet wygrał, ale wiem, że już następnego dnia zostałam uznana za podróbkę, odłożona na bok i wysłana ponownie, by oszukiwać, oszukiwać wszystko. A przecież to po prostu nie do zniesienia, gdy mam uczciwy charakter, którego nikt mi nie odbierze. Tak więc przechodziłam z rąk do rąk, z domu do domu, przez ponad rok i wszędzie byłem zbesztany, wszędzie byłem zły. Nikt we mnie nie wierzył, a ja sam nie wierzyłem już w siebie ani w światło. To był dla mnie ciężki czas, ale oto pewnego dnia pojawił się podróżny, do niego, oczywiście, natychmiast się wsunąłam, a on był tak prosty, że wziął mnie za chodzącą monetę. Ale kiedy on z kolei chciał mną zapłacić, znów usłyszałem krzyk, to fałsz. To na nic. Dali mi ją za prawdziwą. Powiedział podróżnik i przyjrzał mi się uważniej. Nagle na jego twarzy pojawił się uśmiech, który nigdy wcześniej nie zagościł na żadnej twarzy na mój widok. Nie, co to jest? Powiedział. To nasza własna moneta, dobra, uczciwa moneta z mojej ojczyzny, a oni wybili w niej dziurę i nazywają ją fałszywą. To śmieszne. Będę musiał cię uratować i zabrać ze sobą do domu. Co za radość! Znów nazywają mnie dobrą, prawdziwą monetą, chcą zabrać mnie do domu, gdzie wszyscy mnie rozpoznają, gdzie będą wiedzieć, że jestem czystym srebrem, prawdziwą monetą. Błyszczałabym iskrami radości, ale to nie leży w mojej naturze, iskry emituje stal, nie srebro. Zawinięto mnie w cienki biały papier, aby nie zmieszać mnie z innymi monetami ani nie zgubić, wyjmowano mnie tylko przy uroczystych okazjach, podczas spotkań z moimi rodakami, a wtedy mówiono o mnie wyjątkowo dobrze. Wszyscy mówili, że jestem bardzo interesująca. To zabawne, że można być interesującym, nie mówiąc ani słowa. A teraz jestem w domu. Moja męka dobiegła końca, szczęśliwe życie płynęło dalej, byłam czystym srebrem, prawdziwą monetą i nie zaszkodziło mi to, że zrobiono we mnie dziurę, jak w podróbce. Co za nieszczęście, jeśli w rzeczywistości nie jesteś podróbką. Tak, trzeba mieć cierpliwość, to wszystko będzie udręką, kiedy się z tym uporasz. W to teraz mocno wierzę. Podsumowała swoją historyjkę moneta.